W blasku fleszy podpisano umowę koalicyjną, którą ogłoszono całemu światu, tak bardziej Polsce w sumie, bo nas to interesuje, a nie świat, ale została pokazana światu i ogłosiła wszem i wobec, że opozycja jest gotowa budować swój rząd, że jest gotowa się dogadać, że jest w stanie się dogadać, że zgadza się co do najważniejszych rzeczy w państwie i pokazuje wyborcom, na czym chce się skupić w tej swojej kadencji. Pokazuje, że PiS raczej tej większości nie uzbiera i jednocześnie przywraca w Polsce demokrację, no bo robi to, że umowa koalicyjna jest jawna, jawność życia publicznego, to o co opozycja walczyła, wielkie zmiany, jesteśmy gotowi, przejmiemy władzę, będzie super. PiS, żegnajcie. A wszystko to dzieje się chwilę po tym, kiedy prezydent ogłasza, że to Morawiecki będzie pierwszym premierem, tak będzie pierwszy wyznaczony na rolę premiera. Do tego okazuje się, że Razem nie będzie w rządzie, jest to rzecz, o której bardzo wiele osób mówi. Konfederacja prawdopodobnie dostanie swojego marszałka i ogólnie dzieje się naprawdę dużo rzeczy, więc w tym filmie o nich porozmawiamy. Porozmawiamy o umowie koalicyjnej, jak wygląda, porozmawiamy o tym, co w niej jest, czego w niej nie ma, jakie są ciekawe rzeczy i ogólnie nasze opinie na ten temat, trochę wam to przeanalizujemy. Do tego wszystkiego szybko właśnie o partii Razem i dwa słówka o Konfederacji. Więc bez zbędnego przedłużania zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy. A i oczywiście, gdybyście chcieli wspomóc to, co robimy i podobają wam się nasze treści i tak dalej, to możecie wejść na naszego Patronite'a i nas tam wspomóc. Zachęcamy do zerknięcia. Dziękujemy serdecznie patronom. Lećmy do materiału. Więc umowa koalicyjna składa się z trzech części. Pierwszej, największej, to jest część programowa, w której mówione jest o programie, jak sama nazwa wskazuje, oraz mówione jest o tym, do czego partie się zgadzają, co razem chcą osiągnąć w tej nowej, pięknej Polsce i tak dalej, i tak dalej. To jest zdecydowanie największa część. Część druga, dużo mniejsza już, to jest kwestia rozliczania PiSu, depisacji państwa, tak to nazwijmy. I część trzecia, taka personalna. Nie ma tam oczywiście wstawek, kto będzie ministrem czego, ale jest na poziomie, no, kto będzie premierem, kto będzie wicepremierem, a także o tym, kto w Sejmie będzie na przykład zasiadał jako marszałek, kto w Senacie, jakie to będą rozwiązania, kto będzie miał ilu wicemarszałków i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest ta trzecia część. Więc zacznijmy od pierwszej, bo wydaje się być najważniejsza, chociaż w ostatniej ukryte są pewne wskazówki do tego, kto te negocjacje mógł gdzieś tam wygrać. Ale zaczynając od tych obietnic. Część o tyle ważna, że pokazuje nam, w którą stronę koalicja noworządząca, jak już, prawda, przegłosuje to, że będzie rządzić, chce iść. Tam są punkty wspólne tych partii, są wymieniane obietnice, a także wpisane jest to, że będzie w ramach tych obietnic obowiązywała dyscyplina. Dyscyplina oznacza, że posłowie mają obowiązek, partia każe im głosować zgodnie z linią partii, tak w tym momencie z linią całej jakby szerokiej koalicji, co oznacza, że teoretycznie no jest to takie zabezpieczenie, że jeśli dostałeś się z list jednej z partii, które w koalicji biorą udział, no to masz obowiązek głosować za tymi zmianami, które powiedzmy są w umowie koalicyjnej, no bo partie się umówiły, że będą wprowadzać dyscyplinę głosowań właśnie w tych sprawach, co teoretycznie pokazuje, jak mocny jest to dokument i jak ważny jest to dokument, aczkolwiek mamy pewne wątpliwości, bo oczywiście potencjalne konsekwencje dla posłów, którzy się wyłamią, to jest jakaś rzecz, która, prawda, tutaj pokazuje powagę, ale problem z tą umową, całą umową koalicyjną jest taki, że jest ona taka dosyć niejasna, co nie jest oczywiście zaskoczeniem. Od dawna wszyscy, łącznie z nami, zapowiadali, że prawdopodobnie to będzie umowa bardzo, ale to bardzo ogólna, która będzie się skupiać na właśnie takich, no wiecie, ogólnikach, nie? I takich mocno okrągłych, politycznych słowach, w których to będzie opisywane, co się dzieje. No to wynika oczywiście z faktu tego, że musiały się zgodzić ze sobą trzy partie, które no będą musiały dalej razem rządzić, musiały zrobić to relatywnie szybko i nie chciały pokazywać żadnych sporów na zewnątrz, więc jest to po części zrozumiałe, ale nie zmienia faktu, że no Ta umowa jest obła. Są tam rzeczy konkretniejsze i je wyciągniemy, ale jeśli nie czytaliście całości, no to vibe jest mniej więcej tak. Na przykład punkt 18, chyba jeden z najbardziej takich ogólnych, jak się tylko dało. Strony koalicji zgodnie potwierdzają, że niezbędnym jest rozdział Kościoła od państwa, oparty na zasadach wzajemnej niezależności oraz bezstronności państwa w sprawach przekonań religijnych i światopoglądowych. No tak, nie? W sensie... No, w sumie tak. Prawdopodobnie w tym ujęciu to pewnie nawet PiS by się zgodził z tym zdaniem. Punkt 16. Kultura to zdaniem stron koalicji kluczowy obszar funkcjonowania państwa. Poprzednicy koalicji doprowadzili do skrajnego upolitycznienia instytucji zajmujących się oceną i finansowaniem kultury, co często oznaczało wprowadzenie ukrytej cenzury. Sztuka musi być wolna, koalicja będzie dążyć do odpolitycznienia kultury oraz unormowania statusu zawodowego artystów poprzez zapewnienie im zabezpieczenia socjalnego, świadczeń emerytalnych oraz dostępu do systemu opieki zdrowotnej. I tak dalej, i tak dalej. No jest bardzo ogólnie. I dla jasności, oczywiście to są rzeczy, co do których prawdopodobnie wszystkie partie, znaczy na pewno wszystkie partie się zgodziły, ale wszystkie partie nawet przed wyborami mogłyby się zgodzić. To są rzeczy, które są takim pewnym minimum, o tym jeszcze porozmawiamy, i są to rzeczy mniej kontrowersyjne. Do tego stopnia zaryzykowalibyśmy twierdzenie, że tak naprawdę są trochę o niczym, a jednocześnie są takimi zdaniami, z którymi każdy może się potencjalnie zgodzić. Nie jest to aż tak mocne jak referendalne pytania PiSu w ostatnich wyborach, gdzie wiecie, no one były stworzone tak, żeby nie dało się odpowiedzieć inaczej niż to, co PiS chciał, żeby ludzie odpowiedzieli. Więc to jest jedna rzecz, teoretycznie, ale no to też nie jest aż tak daleko w niektórych przypadkach. Oczywiście są tam jakieś konkrety, o tym zaraz, i no w ogóle też ten vibe jest jakiś taki konkretniejszy, mimo wszystko. I jest bardziej światopoglądowo nacechowany do tymi wzorcami, powiedzmy, opozycji, ale jednak co do zasady to są takie zdania, z którymi no pewnie z 80% Polaków mogłoby się zgodzić z większością tych punktów, które tam są. Chociaż no nie wiem, są rzeczy, z którymi możecie się nie zgadzać, na przykład to, że nie wiem, w Polsce się ogólnie polityka skończyła, bo wszystko będzie odpolitycznione, to jest bardzo mocne słowo, które pada cały czas w tej umowie, więc nie będzie już polityki, no to tak z plusów. W sumie nie, no każdy Polak się może zgodzić, że jakby nie było polityki, to byłoby lepiej, nie? W sensie, no my nie mielibyśmy pracy, ale tak poza tym to wiecie, to byłoby spoko, byłoby przyjemniej. <laughs> Ale żarty na bok, bo z jednej strony, tak jak wam mówimy, nie? No te wszystkie rzeczy są takie okrągłe i tak dalej. To jest dosyć oczywiste, że oni musieli pójść w tą stronę, tak? Nie chcieli się kłócić przez media, szczególnie w przypadku, kiedy prezydent, prawda, tutaj mówi, że a może PiS ma większość, może nie ma, tutaj, prawda, PSL do nas idzie. Warto było z perspektywy opozycji, o czym mówiliśmy w ostatnim filmie, pokazywać jedność. Ale jednocześnie, przez to, że to było podejście opozycji, no to ta umowa mało co mówi, bo ona w wielu przypadkach wygląda nam na umowę minimum. Co przez to rozumiemy? Widzicie, nasz obraz w głowie tego, jak te negocjacje wyglądały, to jest trochę taki, że przyszli sobie negocjatorzy z każdej strony i w sumie to czytali swoje programy i zakreślali wszystko, co się powtarza w programie każdej z partii, po czym z tych rzeczy zlepili krótkie zdania, no bo tych słów, które się zgadzały idealnie ze sobą, to było mało. No i zlepili z tej części wspólnej, którą mają wszystkie partie, taki program minimum i w sumie to na tym poprzestali. Wygląda momentami tak, jakby nie było negocjacji co do konkretnych rzeczy, których inni mieli w programie i na przykład wiecie, my weźmiemy to, wy weźmiecie to za to. Nie, nie, to jest bardziej taka umowa właśnie, okej, to do tego się wszyscy zgadzamy, reszta wyjdzie w praniu. Mimo tego, że dla jasności pewne konkrety, tak jak mówimy, się znalazły. Z takich ważniejszych naszym zdaniem, które nam jakby, nie wiem, zapadły bardziej w pamięć, które zauważyliśmy, to jest na przykład usunięcie CBA i przeniesienie kompetencji CBA do innych organów już istniejących i tak dalej, na przykład tam coś do policji. Dalej mamy inspekcję pracy, która dostanie więcej hajsu. Będzie KPO, to jest pewnie najważniejsze dla Tuska i tak dalej, bo KPO jest bezpośrednio wymienione jako Jeden ze sposobów finansowania, jakby wiecie, no, że odzyskanie KPO jest ważne, to tam powiedzmy się mieści w tym. Dalej, co zauważyliśmy, to mamy pełne płacenie za chorobowe przez NFZ od pierwszego dnia choroby pracownika. Mamy obietnicę podwyżek dla budżetówki, no to akurat jakby wszyscy się zgadzają, ale tutaj na przykład nie ma kwot. Jest powiedziane wprost, tak, będą podwyżki dla budżetówki, no ale nie ma powiedziane do końca, ile to będzie, więc no jakby zobaczymy. No i mamy na przykład to, że 20% lasów będzie wyjętych spod wycinki, w ogóle tam zmiany w lasach, w jakichś tam moczarach i tak dalej, i tak dalej. Ekologiczne rzeczy też, to powiedzmy, że w tej kampanii wszyscy byli w miarę zgodni co do ekologicznego vibe'u. Więc są tam oczywiście jakieś konkrety, ale to nie jest lista konkretów, która jest wpisana w umowę koalicyjną jako robimy to wtedy i w taki sposób i to w ogóle jest draft ustawy albo cokolwiek takiego i możecie powiedzieć, że przecież to wiadomo było, że tak się nie stanie. Teoretycznie tak, ale jak spojrzymy na przykład na koalicyjne umowy w Niemczech, to mniej więcej tak to wygląda, więc gdzieś tam można było po prostu na przykład no liczyć na trochę konkretniejsze ujęcie tematu, bo tak to dostaliśmy parę konkretów i więcej materiału do spekulacji. Na przykład, no nie wiem, cały obszar, jeśli chodzi o ochronę kobiet, no to jest po prostu takie robienie fikołków, a właściwie nawet nie fikołków, co unikanie powiedzenia czegokolwiek, nie? Tam pomijając już fakt, że oczywiście słowo aborcja nie pada, dlatego raczej wszyscy byli już przygotowani przez ostatni czas, ale tam wiecie, są jakieś takie rzeczy wymieniane, że to jest tak wszystko dookoła, że tak jakby nie poruszyć tematu, że w ogóle cofniemy wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Dużo ludzi się zastanawia, jak cofniecie wyrok? To tak nie działa, że możecie cofnąć wyrok. Chyba, że coś się zmieni, ale nie sądzimy, więc jakby, wiecie, w sensie to jakieś takie jest wszystko dziwne. Ale nawet pomijając to, to w ogóle z tymi kobietami też śmieszna inba wyszła, bo no, lewicy się dostaje strasznie mocno za to, że no nie przepchnęli tej aborcji. Lewica się broni, mówiąc, że no tak, no w sumie nam nie wyszło, ale też pamiętajmy, że KO to obiecywało, a oni są jednak trochę więksi i silniejsi, więc może miejcie bardziej do nich pretensje, bo my byśmy chętnie, ale oni, wiecie, no tutaj były problemy i tak dalej. I pewnie nawet z merytorycznej strony mają trochę racji. O tyle mam wrażenie, że to lewicy się oberwie bardziej za to, że nie ma niż Koalicji Obywatelskiej. Jakoś tak zakładamy, że ich elektorat może być bardziej na to wkurzony niż elektorat KO, więc nie wiemy, czy to wystarczy, żeby wybrnąć, ale bardzo mocno próbują. Litewka im nie pomaga, no ale próbują. I zanim przejdziemy do następnych rozdziałów, to my chcemy tylko zaznaczyć jedną rzecz, która jest jakby naszą bardzo mocną opinią, dlatego jak czytaliście umowę, to możecie tutaj jakby wiecie, się wypowiedzieć w komentarzach. Jesteśmy ciekawi waszej opinii. Nam się wydaje, i tak obserwujemy to, czytając tą umowę, że taki vibe, który z niej płynie, jakbyśmy tak mieli obstawić, kto miał największy wpływ na jej kształt, to wydaje nam się, że była to trzecia droga. Przynajmniej w tym rozdziale, bo to jest ważne, że w tym rozdziale. Bo wiecie, przez wszystkie te punkty czujemy jakiś taki odcisk palca Hołowni albo Kosiniaka-Kamysza. Takie rzeczy, które gdzieś tam wydaje nam się były na jakichś takich przecięciach i rzeczy, które byłyby przez jednych nie do zaakceptowania albo przez innych nie do zaakceptowania. To jakby wydaje nam się, że najwięcej takich rzeczy przeszło ze strony właśnie trzeciej drogi. Wydaje nam się też, że te ujmowanie w słowa tych wszystkich rzeczy w tej umowie jakoś tak pasuje nam najbardziej do nich. Najbliżej, jeśli mamy tak strzelać, no to programowo wydaje nam się, że to jest wszystko trzecia droga. Więc wydaje się, że tą część negocjacji wygrali znacznie, co zgrywałoby się z wizerunkiem tych negocjacji, w których trzecia droga próbowała być najbardziej stanowcza, pokazywała się w mediach jako właśnie ta, która wszyscy inni unikali mówienia czegokolwiek, a Kosiniak-Kamysz wychodził i mówił nie, nie pozwolimy wpisać do umowy koalicyjnej, bo nie wolno robić światopoglądowych rzeczy, bo ja zabraniam. Więc wiecie, to by się jakoś spinało i to wygląda na to, że tutaj zostało im odpuszczone trochę i faktycznie to oni mieli tutaj wodze Puścili wodze fantazji nawet. Ale dobra, to tylko nasza opinia i nasze wrażenie. Druga część, rozliczanie PiSu. Tu nie będziemy przedłużać, co wam powiedzieć. No, rozliczanie PiSu, bardzo podobna narracja do tej, która była wcześniej, wymienianie, że będą komisje, wymienianie, że będzie rozliczanie za konkretne rzeczy, tak, za jakieś tam, nie wiem, przestępstwa, jeśli chodzi o, nie wiem, złe podpisywanie dokumentów i tak dalej. Będzie to wszystko robione, będzie brała w tym udział niezależna prokuratura. Bardzo standardowy staw, to była jedna strona, więc tutaj nawet nie ma co się rozwodzić nad tym, no ale tak, jest ta obietnica. I my w ogóle wierzymy, że ona w pewnym stopniu będzie realizowana, tak nawet bardzo mocno wierzymy w to, że będzie realizowana, bo po prostu komisje śledcze dobrze wyglądają w telewizji, więc chcecie je robić, żeby pokazywać elektoratowi, że robicie to, co obiecaliście. To też jest coś, na co na pewno taki elektorat Koalicji Obywatelskiej bardzo liczy, szczególnie Koalicji Obywatelskiej i innych partii opozycyjnych też, ale myślę, że ta koalicja jest tutaj najmocniejsza i oni na pewno będą chcieli zapewnić te igrzyska, trochę, możemy tak to nazwać, wszystkim dookoła. My się cieszymy, szczerze powiedziawszy, bo to zawsze będzie kontencik, będzie śmiesznie. Wiecie, to przez na przykład komisję Zbigniew Ziobro miał ten swój pseudonim Zero, pan jest zerem, panie Ziobro, więc jakby, no wiecie, no content się dzieje w takich miejscach, więc fajnie, że będą z perspektywy tego kanału i was, jeśli to oglądacie i lubicie tego typu sprawy, no to super sprawa. Więc nie przedłużając tego segmentu, część trzecia, personalia. I to jest część, w której w naszej opinii ujawnia się to, że Koalicja Obywatelska oddała pierwsze pole po to, żeby na trzecim zagrać o więcej i to jakby łączy nam się z tą całą częścią, ale też z takimi nieoficjalnymi informacjami, przeciekami, które są już w tym momencie co do składu rządu, bo rządu nie ma podanego jeszcze w tym dokumencie. Jest powiedziane, że Tusk będzie premierem, jest powiedziane, że Kosiniak-Kamysz będzie pierwszym wicepremierem, a Gawkowski będzie po prostu wicepremierem. Jakby jest to bardzo wyraźnie zaznaczone, że Kosiniak-Kamysz będzie pierwszym wicepremierem, a Gawkowski będzie po prostu wicepremierem. Jak ktoś oglądał The Office, to niesamowicie mocne skojarzenia z Assistant Manager do Assistant to the Regional Manager, więc jakby jakoś nam to tak wygląda trochę jak taki odcinek. Nie wiem, kto jest Dwightem Schrutem w tej relacji, ale w każdym razie no, jest to wyraźnie zaznaczone, że Kosiniak-Kamysz jest pierwszym wicepremierem, a to jest po prostu taki zwykły wicepremier. A poza tym mamy tam też ustawienia czysto sejmowe. Tak jak było mówiono od dawna, będziemy mieli rotacyjnych marszałków Sejmu. Na początku będzie to przez połowę kadencji Hołownia, przez drugą część kadencji będzie to Czarzasty z Lewicy, więc jakby tutaj to się sprawdziło faktycznie. Co do dalszych rzeczy, co ciekawe, to Lewica oraz Trzecia Droga dostają jeszcze wicemarszałka, a Platforma Obywatelska bierze dwóch wicemarszałków, bo stwierdzi, że bardzo potrzebują. To sprawia, że jak jeszcze PiS weźmie swojego, no bo PiS raczej dostanie wicemarszałka, raczej musi dostać praktycznie wicemarszałka, no to nie starczy wicemarszałków dla Konfederacji raczej, <laughs> więc Konfederacja jakby, to by się mówiło od jakiegoś czasu, że Konfederacja może nie mieć wicemarszałka. To jakby jest to z jednej strony śmieszne, z drugiej strony się wkurzają, nawet to rozumiemy, zobaczymy, jak to się skończy. Teoretycznie mogą zrobić siódmego wicemarszałka, ale to podobno nie jest takie proste, więc no, Konfederacja się raczej nie załapie, bo Koalicja Obywatelska stwierdziła, że musi mieć dwóch. Bo tak. A poza tym dowiedzieliśmy się też, jak to będzie wyglądać w Senacie. W Senacie też będzie rotacyjny marszałek, właściwie będzie pani marszałek, bo Kidawa-Błońska będzie jako pierwsza, a druga osoba, która będzie wyznaczona na tą drugą część kadencji, to też będzie ktoś z Koalicji Obywatelskiej, ale nie napisano kto, więc tutaj jakby Koalicja Obywatelska zgarnia w ogóle oba spoty. No i tam inne partie dostaną po wicemarszałku i KO też dostanie wicemarszałka, nie? Teraz wyjątkowo nie dwóch, aczkolwiek tu Konfederacji raczej Senat nie obchodzi za bardzo, więc nie odbiją sobie tutaj. Ale te wszystkie informacje, które wam teraz podajemy, pokazują, że Koalicja Obywatelska tutaj zagrała mocno, jeśli chodzi o personalia. I teraz jak połączymy sobie to wszystko z masą nieoficjalnych przecieków dotyczących tego, kto będzie w tym nowym rządzie zasiadał i jak ważne ministerstwa dostaną ludzie z Platformy Obywatelskiej i to, że jednak, Ministerstwo Obrony na przykład raczej będzie u Kosiniaka, ale tak poza tym to jednak te najważniejsze ministerstwa raczej trafią w większości do Platformy Obywatelskiej i do Koalicji Obywatelskiej, no to wydaje się, że koalicja naprawdę zagrała tutaj po to, żeby zyskać personalia. I my chyba uważamy, że jest to sprytne z ich strony, bo tak naprawdę dali tutaj trzeciej drodze się wykazać, jeśli chodzi o ten początek umowy koalicyjnej, który w sumie jest jakimś planem minimum i wszyscy wiedzą, że i tak partie będą zgłaszały swoje projekty. Tego wszystkiego będzie się dało zawsze wykpić, mówiąc, że no tak, my chcemy iść w kierunku polepszania jakości życia kobiet, ale uważamy, że to się dało zrobić lepiej niż nasz koalicjant sugeruje, dlatego my jednak za tym nie zagłosujemy, mamy swój lepszy pomysł i tak dalej, i tak dalej. Więc na koniec dnia to się okaże, że to ministrowie i cała reszta tej ekipy faktycznie rządzącej będzie ustalała konkrety i będzie no robiła to bardziej niż po prostu jacyś przeciętni posłowie. Oczywiście oni też mogą to robić, ale jednak ta realna władza będzie spoczywać faktycznie w tym całym gabinecie. Więc w tym kontekście oddanie jakiejś takiej no przewagi trzeciej drodze, którą my widzimy, tak, w tej pierwszej części szczególnie umowy koalicyjnej, może było takim zabiegiem po prostu po to, żeby przejąć te wszystkie rzeczy, żeby tutaj mieli mniej do gadania, no bo przecież na takie ustępstwa już poszliśmy. Do tego oczywiście może być narracja o tym, że no my musimy brać największą odpowiedzialność, no bo mamy najwięcej miejsc, to my jesteśmy tutaj partią, która przewodzi temu wszystkiemu. I na koniec dnia okazuje się, że tak Koalicja Obywatelska zgarnie w tym wszystkim najwięcej władzy. Znaczy oczywiście nie, żeby było to zaskakujące, ale mam wrażenie, że tak mogło to wszystko zostać rozegrane, nie? Że właśnie tak sprytnie i dlatego tak zaznaczamy, że jest to ciekawe, no szczególnie tych dwóch wicemarszałków nawet, nie? To jest jakaś taka właśnie rzecz, która pokazuje nam, że koalicja mocno stawia na te personalia i tutaj chce być jak najsilniejsza. I a propos rządu i personaliów w rządzie, no to taka ciekawa rzecz, która wybuchła na zakończenie, to jest kwestia partii Razem. Partia Razem, która ustaliła, że no jakby o ile to poprą rząd, prawda, Donalda Tuska jakby będą razem z opozycją i tak dalej, o tyle to oni nawet nie chcą dostawać ministerstw. Mówiło się na przykład o Ministerstwie Budownictwa dla kogoś z partii Razem, ale oni tego nie chcą, bo no też według przecieków i tak dalej, oni nie dostali finansowania odpowiedniego, no i tak trochę stwierdzili, że skoro nie mamy zagwarantowanych pieniędzy, a będziemy mieli jakiś tam resort, czy będziemy mieli jakiś tam, wiecie, mamy budować te budynki, a nie mamy zagwarantowane, że hajs dostaniemy, to w sumie po co my tutaj mamy siedzieć i tak trochę świecić oczami za to, że no, nie możemy nic zbudować, bo nam nie dają pieniędzy. Więc jako, że z lewicy za bardzo odejść nie mogą, bo po pierwsze, no powiedzmy, że byłoby to pewnie trochę za wcześnie dla wielu ich wyborców, no ale pomijając to, mają jeszcze przecież wybory do Europarlamentu oraz samorządowe, gdzie bez jakby całych tych struktur, to obie zresztą struktury, czyli tej nowej lewicy oraz Razem, mogą mieć duże problemy, to pewnie stwierdzili, że nie mogą wyjść. No więc zostało im stwierdzenie, że słuchajcie, my będziemy popierać ten rząd, w sensie poprzemy go na początku na pewno, a potem będziemy tak, wiecie, no raczej głosować z wami, ale w sumie jak nam się coś nie będzie podobać, to może nie. I tak się trochę zrobią taką, wiecie, no mniejszością, trochę opozycyjną, trochę pomagającą rządowi i będą sobie tak trochę na uboczu w takiej no niejasnej pozycji. I to jest dosyć ciekawe zagranie. I wydaje nam się, my zaryzykujemy twierdzenie, że to może nie być najgłupsze zagranie, bo faktycznie, no braliby odpowiedzialność za te wszystkie rzeczy, które, no wiecie, wyborcy partii Razem raczej nie są największymi fanami Donalda Tuska. To tak raczej, wiecie, często się zgrywa, że to nie są najwięksi fani. Taki mainstream polityczny opozycji też nie przepada za partią Razem, nie? Wiecie, partia Razem jest prawdopodobnie najmniej lubianą partią ze wszystkich, jakby powiedzmy, tworzących opozycję. Nawet na Hołowni już jakby, wiecie, wszyscy są wielkimi fanami Hołowni z tej bańki opozycyjnej. Partii Razem mało kto lubi, poza ludźmi, którzy głosują na partię Razem. No a poza tym też zakładamy, że elektorat partii Razem, przecież to jest partia bardzo niszowa, no bo jest to partia bardzo niszowa. To jest elektorat, który mocno skupia się na polityce i jesteśmy w stanie nawet założyć, że mogą docenić fakt tego, że na przykład nie idą z Tuskiem, tylko mają jakiś tam swój własny głos. Więc wydaje nam się, tak a propos podsumowania tego wszystkiego, że to może nie być najgłupsza decyzja i to się może udać, aczkolwiek jest ryzykowne zdecydowanie, no bo gdzieś tam odrzucają możliwość sprawowania jakiejś tam formy władzy, no żeby coś pokazać, nie? Co też zawsze można różnie czytać i ktoś może stwierdzić, że no to po co nam taka partia, która, jak oni dostaną 30% i nie będą mieli bardzo dużego głosu, to nie będą chcieli nigdy wejść do rządu, to jest bez sensu. Więc to jest jakieś ryzyko, które partia Razem podejmuje, no ale tak jak mówimy, my byśmy na razie stawiali, że to może nie być najgłupsze. Ale zobaczymy, jesteśmy bardzo ciekawi, jak to się skończy. Bo w ogóle polska polityka jest trochę nieobliczalna i żeby być w niej na bieżąco i żeby wiedzieć, co się dzieje, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieli nasze filmy, nasz Instagram, news na bieżąco, nasz inny film, serdecznie go polecamy. My serdecznie dziękujemy naszym patronom i zachęcamy do zerknięcia w naszego Patronite'a. Staramy się starać dla was. Cześć!